Hej, witam Cię serdecznie na naszym codziennym spotkaniu, tak więc podsumowanie sesji, bo tego będzie dotyczyć nasze dzisiejsze nagranie i za chwilkę dowiemy się, co się wydarzyło na warszawskiej giełdzie, jak w tym momencie wygląda oczywiście przekrój tego, co się dzieje na rynkach światowych oraz zerkniemy na rynek krypto. A jeżeli chodzi o rynek krypto, to od dłuższego czasu zapowiadałem, że w końcu się muszę zebrać i do tego wrócić systematycznie, tak więc dzisiaj już pewnie wieczorem pojawi się jakiś pierwszy materiał odnośnie tego, tak więc zerkniemy sobie na poszczególne te najważniejsze projekty, żebyśmy wiedzieli, co tam się dzieje. Ale to oczywiście dla wszystkich tych, którzy są zainteresowani tylko i wyłącznie rynkiem krypto, tak więc na ten materiał już wieczorem zapraszam. A jeżeli chodzi o podsumowanie sesji, to oczywiście przypominam, że cenię sobie zarówno ja, jak i pozostali widzowie Twoje zdanie w komentarzu, tak więc odnieś się do tego, co się dzieje na rynku, jakie jest Twoje spojrzenie, Twoja ocena sytuacji, jak również to, jakie informacje według Ciebie istotne dzisiaj napłynęły na rynek, które mogą wpłynąć na to, co się wydarzy już w dniu jutrzejszym. Tak więc śmiało się tym dziel i myślę, że wszyscy będą Ci wdzięczni. A jeżeli chodzi o opłatę pay-per-view, to pamiętaj oczywiście o jej wniesieniu, tak więc dla wszystkich nowych subskrypcja i dzwoneczek, łapa w górę i komentarz, tak więc to jest forma podziękowania od Ciebie dla mnie za ten materiał. Nic Cię to absolutnie nie kosztuje, dosłownie sekunda, wrzucaj łapę i lecimy z tematem. A zaczynamy tradycyjnie od rynków światowych, tak więc zobaczmy, co tutaj się dzieje. Mamy w tym momencie odpalonego DAX-a, tak więc Niemcy dzisiaj w wycofaniu jedenaście tysięcy dziewięćset trzydzieści dwa punkty na chwilę obecną, tak więc sesja jest, stoi pod dużym minusem. Jeszcze nie nadbili panowie wczorajszego dnia, no ale zobaczymy, oczywiście sesja jeszcze trwa. Jeżeli chodzi o Stany, które niedawno wystartowały, również na minusie trzy tysiące sześćdziesiąt pięć punktów, ale już w tym momencie, jak widzimy, jest wycofanie, tak więc panowie wracają do gry. Zobaczymy, jak się zakończy oczywiście ten dzień, czy będą atakować jakieś wyższe poziomy, czy jednak będą w odwrocie. Jeżeli chodzi o Nasdaqa, to tutaj już mamy ponad połowę świecy, już jest na wzwyżce, tak więc osiem tysięcy osiemset dwanaście punktów i ciśniemy do góry, tak więc zobaczymy, czy ta sesja, która jest w tym momencie jeszcze sesją spadkową, będzie wyprowadzona do końca dnia na plusie, tak więc wygląda to na pewno ciekawie. Jeżeli chodzi o metale szlachetne, tak więc srebro na pierwszy ogień, siedemnaście dolarów, dwadzieścia siedem dolarów za uncję w tym momencie i mamy sesję wzrostową, tak więc wczorajszy moment zawieszenia, dzisiaj sesja na plusie, delikatny moment wycofania teraz, tak więc zobaczymy oczywiście, co nam przyniesie kolejny dzień, tym bardziej, że jesteśmy pod strefą oporową, dlatego stąd możemy mieć te cienie podażowe. Jeżeli chodzi o złoto, no to złoto oczywiście swoim torem ciśnie do góry, tysiąc sześćset pięćdziesiąt osiem dolarów za uncję, sesja mocno wzrostowa, tak więc zobaczymy, jak się ona oczywiście zakończy, no ale wygląda na to, jakby panowie chcieli atakować ten szczyt, który ustanowili wcześniej. Jeżeli chodzi o waluty do złotówki, tak więc na pierwszy ogień idzie frank, cztery złote cztery grosze w tym momencie i bardzo silnie również frank się dzisiaj zachowuje, tak więc złotówka nam się umacnia. Euro również ciśnie do góry, cztery dwadzieścia dziewięć w tym momencie, złotówka również się nam osłabia. Jeżeli chodzi o dolara, to mamy kolejny dzień spadkowy na dolarze, kiedy złotówka nam się w tym momencie akurat umacnia trzy osiemdziesiąt cztery na chwilę obecną na dolarze, tak więc dolar się nam tutaj osłabia już od paru dni. I na koniec oczywiście WIG dwadzieścia, żebyśmy w szczegółach mogli zobaczyć, co tutaj się dzieje. tysiąc osiemset dwadzieścia sześć punktów, sesja spadkowa, tak więc niestety nasz WIG dwadzieścia jest w odwrocie. Zobaczymy, czy to jest zapowiedź tego, że będziemy mieli ochotę wybijać i testować podwójne dno, czy też będzie jakiś odwrót jutro. Tak więc sam możesz dać znać w komentarzu, jak ty widzisz jutrzejszy dzień na G P W, bo przed nami oczywiście ostatnia sesja w dniu jutrzejszym. I tradycyjnie przechodzimy teraz szybko przez rynek krypto. Indeks strachu na chwilę obecną czterdzieści jeden, tak więc nie ma szału. Jeżeli chodzi o topowe projekty na CoinMarketCap, tutaj Bitcoin w tym momencie urósł już prawie cztery procent, dziewięć tysięcy sto dolarów i to trzeba zobaczyć w szczegółach. Dominacja Bitcoina sześćdziesiąt trzy i siedem dziesiątych, tak więc tych wszystkich, którzy są zainteresowani rozwinięciem tej tematyki, zapraszam na wieczorne nagranie. W topowej dziesiątce Bitcoin Cash rośnie pięć dwadzieścia siedem na chwilę obecną, Litecoin cztery piętnaście, Binance Coin siedem sześćdziesiąt siedem, Tezos dwanaście procent, tak więc to są te najmocniejsze wzrosty w topowej dziesiątce, a w topowej setce Energii rośnie czterdzieści jeden procent, Icon dwadzieścia trzy procent, Bitcoin szesnaście procent, A B C Coin czternaście procent, Bitcoin Gold trzynaście procent. No mamy tych dwucyfrowych stóp zwrotu, tak więc no, sytuacja jest bardzo ciekawa, tym bardziej warto wiedzieć, co tutaj się dzieje. Jeżeli chodzi o spadki, to jest ich niewiele. V-System straci jedenaście i pół procent, Molecular Future cztery trzydzieści sześć procent, Synectics trzy procent i dosłownie jeszcze kilka altów na minusie, pozostałe są na względnej sile, tak więc tak to wygląda na chwilę obecną. I przechodzimy tradycyjnie teraz płynnie do rynków polskich. Cieszę się, że, nasz, że moje ostatnie zestawienie, które dla Ciebie przygotowałem odnośnie dywidend, które również będę dzisiaj pokazywał i będę już je kontynuował jako seria, przypadło Wam do gustu, tak więc będziemy na to oczywiście bacznie zwracać uwagę i będę również do tego się odnosił. Jeżeli chodzi o wyniki we wszystkich spółkach, których dotyczą nasze spotkania i przeglądy tygodniowe, tak więc zacznijmy od tego, czyli gaming. Dzisiaj P B Games siedem siedemdziesiąt osiem na plusie, N G Games sześć trzydzieści, Warsaw cztery trzydzieści pięć, One More trzy osiemdziesiąt pięć czy Eleven Bit jeden trzydzieści. To są te najmocniejsze wzrosty w gamingu. A z drugiej strony najmocniejsze straty mamy na Moonlightie osiem pięćdziesiąt dwa, Redzik siedem czterdzieści dwa, Kubik zrzuca sześć sześćdziesiąt siedem, T-Bull sześć procent, C F G pięć czterdzieści dziewięć czy The Dust cztery siedemdziesiąt cztery. To są te najmocniejsze spadki. Sam indeks dzisiaj, który rozgrywa kontrakty, spadł dosłownie dwie setne, tak więc praktyczny bezruch, jeżeli chodzi o W I G Games, totalne starcie podaży z popytem dwadzieścia jeden tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt siedem punktów. Jeżeli chodzi o C D Projekta, czyli lidera obrotów dziewięćdziesiąt milionów, sześćdziesiąt osiem setnych na plusie, czyli delikatnie popyt tutaj przeważył. dwieście dziewięćdziesiąt siedem złotych sześćdziesiąt groszy trzeba zapłacić w tym momencie za jedną akcję C D Projektu. Jeżeli chodzi o T S Games, to on jest wiceliderem obrotów, dwanaście milionów osiemset obrotu i jest bez zmian, tak więc tutaj mamy już szanse wyrównane, walka podaży z popytem na zero. Playway jedenaście milionów sześćset przebite w obrocie i blisko ponad cztery i pół procent na stracie, eleven bit siedem milionów dwieście i Boombit pięć milionów sto i to są te najmocniejsze obroty, jeżeli chodzi o gaming. Jeżeli chodzi teraz o banki, to tutaj najmocniej zyskuje Getin Nobel sześć procent na zamknięciu, Getin dwa czterdzieści sześć, Bosch również odbił jeden trzydzieści siedem, a w odwrocie Santander cztery osiemdziesiąt dwa, Unicredit cztery sześćdziesiąt siedem, Alior trzy dwadzieścia jeden, to są te najmocniejsze spadki. Sam indeks dzisiaj traci dwa procent, sześć tysięcy siedemdziesiąt dziewięć punktów. Jeżeli chodzi o mm, największe obroty, to P K O B P liderem osiemdziesiąt osiem i pół miliona, P K O S A czterdzieści osiem milionów dwieście, Alior osiemnaście milionów siedemset pięćdziesiąt cztery, a jeżeli chodzi o branżę O Z E, to tutaj mamy E L Q, które wybiło, ale na bardzo niewielkim obrocie trzynaście procent do góry i tylko dwie spółki na zielono. M D I Energia jeden osiemdziesiąt dziewięć i Sunex jeden dwadzieścia pięć, bez zmian, Remor Solar, Photon i Biomas, a na większym minusem chwali się dzisiaj Figen, M L System, Figen sześć dwadzieścia pięć, M L System trzy sześćdziesiąt dziewięć, Novavis dwa osiemdziesiąt, Columbus jeden pięćdziesiąt pięć. W obrotach liderem jest M L System milion czterysta przebite, Columbus ponad milion sto, tak więc to są ci liderzy obrotu, jeżeli chodzi o branżę O Z E. Jeżeli chodzi o najdroższe spółki pod względem oczywiście ceny, Vigo System dwa dwadzieścia trzy do góry, eleven bit jeden trzydzieści, Neuka jeden zero pięć, a najwięcej traci w tym zestawieniu mBank dwa pięćdziesiąt, Creepy Jar dwa dziesięć, L P P jeden osiemdziesiąt sześć, który zresztą jest jak zawsze liderem obrotów, praktycznie dwadzieścia dwa miliony siedemset, siedem milionów dwieście, eleven bit, mBank cztery miliony dwieście. Jeżeli chodzi o indeksy, to dzisiaj shorty, no w cenie wiadomo, Ukraina siedemdziesiąt dziewięć setnych na plusie, spożywka czterdzieści dziewięć, C dwadzieścia jeden i nieruchomości osiem setnych, wszystkie inne indeksy na minusie. W tym najwięcej traci nam, już sobie patrzymy, M S P trzy osiemdziesiąt jeden, trzy sześćdziesiąt jeden paliwa, chemia trzy dwadzieścia jeden, górnictwo trzy dwadzieścia jeden, M S B A S również ponad trzy procent, Energia dwa pięćdziesiąt jeden, sam WIG dwudziesty spadł o dwa procent pięć setnych, tysiąc osiemset dwadzieścia dwa punkty wynosi w tym momencie, czyli shorty były w grze na kontraktach, M WIG czterdzieści sześćdziesiąt osiem setnych na minusie, trzy tysiące sześćset dziewięćdziesiąt punktów i S WIG osiemdziesiąt trzydzieści osiem setnych na minusie, jedenaście tysięcy dziewięćset sześćdziesiąt cztery punkty. I przejdźmy teraz już w szczegółach na WIG dwudziesty. Zobaczmy, co tutaj się ciekawego dzieje.
Jeżeli chodzi o WIG dwadzieścia, tu tutaj tylko trzy spółki na plusie, wszystkie inne w odwrocie. Dino urosło ponad dwa procent, Play ponad jeden procent i C D Projekt sześćdziesiąt osiem setnych, a na minusie najwięcej traci Lotos blisko pięć procent, P G E cztery i pół procent, P K N Orlen prawie trzy i siedem dziesiątych, Tauron trzy trzydzieści sześć, tak więc to są te najmocniejsze spadki. W obrocie liderem absolutnym P K N Orlen ponad sto milionów, dziewięćdziesiąt milionów C D Projekt, osiemdziesiąt osiem P K O B P i P Z U sześćdziesiąt siedem, pozostałe tak jak widzisz. Jeżeli chodzi o M WIG czterdzieści, czyli indeks średnich spółek, już tutaj sobie patrzymy, co tu się ciekawego dzieje na tym indeksie. Zobaczmy. Famur numerem jeden sześć dwadzieścia na plusie, Getin dwa czterdzieści sześć, Eurocash blisko dwa procent. I potem na kolejnych plusach mamy nieznaczną ilość spółek, nie ma ich zbyt dużo. Tak więc WIG, M WIG czterdzieści również dzisiaj odwrocie. E, za to najwięcej traci Forte osiem dwadzieścia siedem, V R G siedem czternaście, Amica cztery siedemdziesiąt cztery czy Playway cztery pięćdziesiąt pięć. Jeżeli chodzi o obroty, to tutaj liderem jest T S Games dwanaście milionów prawie dziewięćset, e, jedenaście milionów sześćset przebite na Playwayu, siedem trzysta na Ciechu, siedem dwieście na eleven bit i to są ci liderzy obrotów, pozostałe, tak jak widzisz, spokojnie. Myślę, że coś dla siebie powinieneś znaleźć. Jeżeli chodzi o S W I G osiemdziesiąt, czyli indeks tych małych spółek, e, to najwięcej nam urósł Dom Development cztery pięćdziesiąt, e, Auto Partner cztery czterdzieści, Prior trzy pięćdziesiąt jeden. E, tak więc to są te najmocniejsze wzrosty. E, jeżeli chodzi o największe spadki w S W I G-u, to już tutaj przewijamy, żebyś mógł oczywiście zobaczyć sobie resztę spółek, bo być może któreś z nich masz w portfelu i Ciebie interesują. Tak więc jak widzimy tutaj w tym momencie na minusie mamy Cormway dziesięć procent, siedem trzydzieści osiem Enter, Monari sześć osiemdziesiąt siedem, Rainbow sześć pięćdziesiąt pięć i Elemental pięć sześćdziesiąt jeden. To są te najmniejsze, największe spadki. I w obrotach króluje nam tutaj Cormway pięć milionów prawie trzysta, Dom Development trzy miliony prawie czterysta, dwa siedemset przebite na Neuce i A B P L dwa miliony obrotu. Jeżeli chodzi o indeks dla wszystkich wilków z Wall Street, już sobie tutaj patrzymy, co dzisiaj spółki groszowe nam ciekawego pokazały, a myślę, że na pewno pokazały dużo, jak to zresztą zawsze bywa. Dwucyfrowych stóp zwrotu nie może na New Connectie zabraknąć. Lauren trzydzieści osiem procent do góry, Compress dwadzieścia osiem procent, Redgen dwadzieścia siedem procent, Mennica Śląska dwadzieścia procent, N W A dziewiętnaście procent, I C P D dziewiętnaście procent, Examobile osiemnaście procent i szukajmy czegoś na wyższym obrocie, Prime piętnaście procent, Coś nam się tutaj jeszcze wyróżnia z tłumu. No już niżej, tak więc tak to wygląda dzisiaj na New Connectie. Obroty, tak jak widzisz, tak więc to ryzyko na New Connectie, pamiętaj, jest o wiele, o wiele większe niż na normalnym, dużym parkiecie, tak więc tutaj musisz umiejętnie stosować em, zarządzanie kapitałem, jak również dobieranie wielkości pozycji, żebyś mógł się potem cieszyć z tego zarobienia e, dużej, dużych procentów na, na tym rynku, e, po prostu gdy uda Ci się z tego wyjść. C T M największy minus czterdzieści osiem procent, potem mamy Dentam D C dwadzieścia trzy, Corenes dwadzieścia, Mode dziewiętnaście, Telemedycynę siedemnaście, Wodkan szesnaście, F H Dom trzynaście, tak więc to są te największe spadki. Tutaj również Biomaxima dziewięć czterdzieści osiem poleciała i od razu wyróżnia się obrót. Zerknijmy, czy coś jeszcze na po obrocie wyjdzie. No nic tutaj nie ma więcej szczególnego z jakimś dwucyfrową stopą zwrotu. Jeżeli chodzi o teraz indeks szeroki, zanim przejdziemy oczywiście do dywidend, tak więc w tym momencie na WIG-u na WIG-u mamy tak, największe wzrosty na Harperze, ale zobaczmy, jak się oczywiście to zamyka, tak więc ci wszyscy, którzy uwierzyli w Harper, no to mają powody do zadowolenia, bo stopa zwrotu jest kosmiczna. Jeżeli chodzi o wyniki, to dzisiaj na Harperze na sesji zamkniętej mamy dokładnie trzydzieści jeden i sześć dziesiątych procent, potem mamy Cool Energy dwadzieścia pięć procent, potem jest, tak jak widzimy, I Q P osiemnaście, I R G dwanaście, tak więc to są te czołowe wzrosty. Transakcji zawarto dzisiaj sto pięć tysięcy siedemset pięćdziesiąt dziewięć, a obroty dzisiaj na G P W to siedemset dziewięćdziesiąt jeden milionów pięćset osiemdziesiąt sześć tysięcy pięćset czterdzieści osiem złotych. Tak więc tak to wygląda, jeżeli chodzi o to czołowe statystyki i jak widzimy pozostałe spółki w tym zestawieniu i oczywiście obroty, które ich wyróżniają. Jeżeli chodzi o największe spadki, które dzisiaj miały miejsce na szerokim rynku, zerknijmy tutaj W Invest szesnaście procent, Orko Grupa jedenaście osiemdziesiąt jeden, potem mamy M S I N jedenaście, Solar jedenaście, dziesięć na Cormwayu, tak więc to są te największe dzisiaj spadki. Od razu widzimy też po obrotach, jak to wygląda. Tutaj jeszcze Forte nam się wybija na obrocie osiem procent, czy również Rainbow ponad pół miliona sześć procent. Tak więc tak wyglądają te największe spadki. I przechodzimy teraz do spółek dywidendowych. Tak więc, tak jak mówiłem, spółki dywidendowe, które będę już teraz systematycznie pokazywał. Cieszę się, że również ta tematyka Ci się spodobała. Tak więc spółki dywidendowe znajdziesz na portalu jak inwestować kropka com. Tutaj wchodzisz sobie w dywidendę i widzisz już aktualnie wysortowane po dniu. Tak więc widzimy, że dzisiaj Atlanta to był ostatni dzień, kiedy miałeś okazję nabyć tutaj prawa do tej dywidendy, a jutro będzie ostatni na Synektik. Tak więc jeżeli jesteś zainteresowany tą spółką, to właśnie jutro masz ostatni dzień, żeby to zrobić.
Tak więc tutaj masz wykaz wszystkich spółek i właśnie te wszystkie spółki, które tutaj widzimy, zresztą mam już pomysł na to odcięte, również będę Ci to pokazywał, ale to z czasem. Tak więc to będzie się znajdować w tym podsumowaniu naszej sesji dziennej i do którego teraz w tym momencie przechodzę. A jeżeli chodzi o spółki dywidendowe, to już mogę zapowiedzieć, że w niedzielę również gdzieś w godzinach porannych pojawi się dodatkowy materiał odnośnie właśnie spółek dywidendowych. I tutaj mamy w tym momencie na dywidendzie no, dosyć spory ruch. Właśnie czemu przyświecała mi pomysł w ogóle stworzenia tego zestawienia? To chcę po prostu, żebyśmy mieli tutaj podgląd na to, w jaki ruch się wytwarza na tych spółkach, które już gdzieś zapowiadają jakieś przecieki mamy, ale jeszcze nie potwierdzono, że będą wypłacać dywidendę i wiemy już, w jakiej wartości będzie to dywidenda na, przypadająca na jedną akcję. Tak więc zobaczymy, czy od razu po ogłoszeniu tej informacji, bo ja od razu aktualizuję tą listę, ona jest na bieżąco. Jeżeli dzisiaj na przykład coś zobaczę, to ona aktualnie ona będzie uaktualizowana. Jeżeli tutaj będziemy widzieć jakiś wzmożony ruch, no to będzie wiadomo, że już jest rozgrywka pod dywidendę i będziemy pewnie tego świadkami. Tak więc właśnie dzięki temu, że będę pokazywał Ci to zestawienie, będziemy mieć to, tą informację każdego dnia. I jak widzimy, C D A urosła najmocniej sześć procent, zresztą powiększę, bo może być to niewidoczne. sześć procent na C D A, rozgrywka Atlanta, której dzisiaj właśnie miałeś ostatnią okazję nabycia akcji, ale nie było, jak widać, zbyt dużej ilości chętnych, bo obrót zaledwie pięć tysięcy, trzy procent do góry, Mobruk trzy procent i dwa sześćdziesiąt osiem na Sescomie. Nasz yy, spółka, która jutro będzie ostatni dzień, czyli Synektik, jeden dziewiętnaście na plusie i tutaj już jest większy obrót, a najwięcej traci Stal Export, P K O B P dwa osiemdziesiąt trzy, Stal Export trzy, I M S procent. E, odniosę się do tych kursów właśnie w niedzielnym nagraniu, tak żebyś miał jeszcze większą wiedzę, jeszcze bardziej Ci to doprecyzować, jeżeli chodzi o dywidendę, zresztą jak to systematycznie czynię. Tak więc mam nadzieję, że znasz te moje materiały i zapoznałeś się z nimi wszystkimi. Jeżeli chodzi o obroty, to tutaj no, niekwestionowanym liderem oczywiście jest osiemdziesiąt osiem milionów P K O B P, Asseco S E prawie bańka, Kernel dwieście dziewięćdziesiąt siedem tysięcy czy dwieście sześćdziesiąt sześć na Arktiku i pozostałe spółki, tak jak widzisz. Tak więc pomimo tego, że spółki wypłacają dywidendę, nie widzimy w tym momencie jeszcze jakichś wzmożonych ruchów na co po niektórych akcjach. To też musiałbyś się wbijać na poszczególne spółki i patrzeć, bo być może na, na takiej spółce jak Apator czy C D A to są podwyższone obroty, bo być może one są dużo mniejsze na każdego dnia, to już, to już wymaga indywidualnej analizy i oceny tej sytuacji. Tak więc tak to wygląda, jeżeli chodzi już o podsumowanie tych spółek dywidendowych w dniu dzisiejszym. Oczywiście lista rośnie każdego dnia, jeżeli będziemy mieć napływać jakieś informacje, no to będziemy mieć oczywiście tutaj aktualizację tej listy. Na przed nami sezon tak naprawdę dopiero się będzie startował, tak więc nie będą miesiące, że nawet kilkanaście, kilkadziesiąt spółek będzie w miesiącu się dzielić dywidendami, tak więc myślę, że ta lista będzie kosmiczna i tym bardziej będzie to cenniejsza wiedza, z którą możesz się każdego dnia zapoznać. A ja jestem jak zawsze ciekawy Twojej opinii, Twojego zdania.
Tego, czym chcesz się podzielić z każdym widzem na kanale, wrzucaj to wszystko w komentarz. Trzymam kciuki za wyniki już na jutrzejszej, ostatniej sesji w tym tygodniu. Mam nadzieję, że będziesz zadowolony. Pozdrawiam serdecznie, trzymaj się, hej.